W najnowszym serwisie Telewizji Obiektyw między innymi susza coraz większym problemem dla mieszkańców Podkarpacia. Kulinarna bitwa regionów w Jaśle. Zamek w Łańcucie z nowymi atrakcjami na wakacje. Ostatnie miesiące w Polsce były niezwykle suche. Mamy najgorszą dekadę suszy, za którą odpowiada ocieplający się klimat. Dotychczasowe opady to i tak przysłowiowa kropla w morzu potrzeb. Problem z dostępem do bieżącej wody mają między innymi mieszkańcy w Rymanowie i okolicznych gminach.
Ten problem dotyczy wielu społeczności naszej gminy. Pojawiły się problemy z brakiem wody pitnej w studniach mieszkańcom już od połowy grudnia tamtego roku. I od tamtej pory staraliśmy się sukcesywnie szukać środków zewnętrznych, żeby wykonać brakujące odcinki wodociągów. Udało się znaleźć, ale z własnych środków w budżecie gminy, kwotę dwa miliony siedemset tysięcy, którą zabezpieczyliśmy na przetarg. Został wyłoniony wykonawca, prowadzi pracę w tej chwili. Zakres prac obejmuje przede wszystkim część gminy Rymanów i tak naprawdę część miasta Rymanów. To są ulice Mitkowskiego, Mickiewicza, Kolejowa, Nadbrzeżna, Jesionowa, Gospodarska i tutaj praktycznie do chwili obecnej, gdzie jeszcze rozpoczęte są prace, już ludzie czekają na wodę, na wodę pitną z wodociągu, ponieważ w swoich studniach po upływie pół roku nadal nie mają wody własnej.
Problem nasilił się od początku czerwca, gdy poziom wód gruntowych gwałtownie się obniżył.
Są doraźne działania mieszkańców, kopią studnie głębinowe, jakość tej wody pozostawia wiele do życzenia, natomiast mamy tak około zwodociągowane pięćdziesiąt procent terenu gminy i mieszkańców, ale odpowiadamy na te bieżące potrzeby, bo wydaje się, że brak wody pitnej będzie w tej chwili traktowany priorytetowo.
Na ten moment spokojnie o dostępność wody mogą być turyści i kuracjusze w Rymanowie Zdroju.
Spółka Rymanów S A zaopatruje część mieszkańców i kuracjuszy w wodę pitną, natomiast staramy się też doprowadzić wodociągami do miejscowości Rymanów Zdrój, sołectwo Deszno, też wodę pitną zwodociągowaną, ponieważ nie tylko Rymanów cierpi z powodu braku wody, ale też i okoliczne miejscowości, między innymi nieopodal położony Ladzin. Więc to są chyba priorytety, które będą określały w tej kadencji zadania, które determinujemy, żeby jednak pomóc mieszkańcom. Nie da się funkcjonować bez bieżącej wody pitnej. Radzą sobie ludzie jak mogą, często dowożą to strażacy, biorą gdzieś po rodzinach, czy nabierają wodę z innych ujęć. Widać wyraźnie, wody zaczyna brakować coraz bardziej.
Coraz mniej wody jest również w zalewie Sieniawa. Funkcjonujący tam zakład uzdatniania wody Wisłok obsługuje największe i najważniejsze ujęcie wody pitnej dla Krosna i kilkunastu okolicznych gmin.
Zbiornik wody pitnej w Sieniawie zaopatruje ponad sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców naszego powiatu krośnieńskiego i miasta Krosna. Ale też, jak pokazało upalne ubiegłoroczne lato, ten problem istnieje obniżania się lustra wody.
Być może lato tegoroczne nie będzie tak suche, miejmy taką nadzieję. Natomiast daje się wyraźnie zaobserwować, że i też wody w Sieniawie za dużo jej nie ma.
Problem w dużych zbiornikach wodnych widoczny jest między innymi w Klimkówce koło Gorlic. W ostatnich tygodniach jezioro Klimkowskie w Małopolsce wysycha w oczach.
Woda ma sięgać aż pod piasek tam. Czyli, brak, czyli brakuje w pionie około osiemnastu metrów.
Aż tam.
Co tu jeszcze? No, elektrownia pracuje cały czas. Wodę pobiera, dopływ jest mały, nie ma opadów, susza, zimy nie było.
I to tak widzi pan, że tej wody ubywa jakoś w ostatnich dniach?
Jeszcze upuszczają, no bo idzie na elektrownię, także przez trzy dni to, jak ten muł widać, to tyle spadło. Zawsze to przyjemnie, jak była, był stan górny. No. Także około osiemnastu metrów w pionie brakuje, także jest trochę tego.
Nad zalew poza turystami spragnionymi kąpieli przyjeżdżają także wędkarze, głównie amatorzy leszczy, sandaczy i szczupaków. W tym sezonie na połów nie ma jednak większych szans.
Nie ma ryb, bo nie zarybiali w tym roku, bo wody mało.
Pamięta pan, żeby było tak jak tak mało wody, jak jest w tym momencie?
No nie. Zawsze więcej było. Ja nie wiem, jak nie będzie wody, co Gorlice zrobią.
Mhm.
Bo im braknie wody, a deszczów nie ma, oni puszczają.
A to, co popadało, to nie wystarczyło?
Jest, co to? Być. Nie, nie wystarczyło.
Miasto Gorlice przygotowuje się także na scenariusz, w którym dojdzie do całkowitego zaniku jeziora Klimkówka.
Nie powinni się tutaj mieszkańcy obawiać. Na chwilę obecną ujęcie kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat temu zostało przebudowane i ono działa w inny sposób niż za początkowych czasów, więc przepływ rzeki, naturalny przepływ rzeki jest wystarczający do tego, aby pozyskiwać wodę w wystarczającej ilości. Oczywiście my prowadziliśmy takie analizy, co by się stało na wypadek, gdyby całkowicie doszło do zaniku nawet jeziora Klimkówka i zmniejszenia przepływu wody w rzece Ropie. W razie W zawsze mamy możliwość podjąć inwestycje w studnie głębinowe, które mogłyby zapewniać dodatkową odpowiednią ilość wody. Niemniej jednak na chwilę obecną taka ewentualność to jest tylko coś na wypadek bezpieczeństwa.
Problemy mają jednak mieszkańcy między innymi gminy Wiśniowa. W powiecie strzyżowskim od wczesnej wiosny trwa poważny kryzys wodny. Regularne przerwy w dostawach i obowiązujące restrykcje zmuszają ich do oszczędzania każdej kropli. Choć największe ograniczenia wprowadzono już w kwietniu, sytuacja wciąż jest trudna, a nadchodzące lato budzi wśród lokalnej społeczności coraz większy niepokój.
No problem niestety trwa nadal. On jest spowodowany tym, że mieliśmy wyjątkowo suchą zimę. Nie było w ogóle śniegu, nie było opadów i w zasadzie tych opadów nie było do tej pory. Ostatnio no, pojawiły się, yy, pojawił się trochę, pojawiło się trochę deszczu, ale to jeszcze nie na tyle, ażeby odbudowały się źródła. Po prostu zaopatrzenie wody w naszej gminie yy, głównie realizują spółki wodne i yy, źródłem w ogóle wody w ich wodociągach są Takie podskórne, płytkie studnie. Minusem jest to, że te źródła reagują właśnie na, na okresy suche po prostu i czasami obniżają się na tyle, że są, występują braki wody. Aktualnie w większości spółkach sytuacja nie jest taka zła, natomiast no, w samej Wiśniowej, gdzie do tej pory przez kilka lat nie mieliśmy żadnego problemu, tak się no, po prostu stało, że, że tutaj te źródła wysychają po prostu. One się pewnie odbudują, ale na to trzeba czasu i, i opadów deszczu.
Zużycie przekracza możliwości lokalnych źródeł. Brakuje opadów, a bezśnieżna i ciepła zima nie pozwoliła uzupełnić naturalnych zasobów wód podziemnych. To pierwszy taki rok, w którym Wiśniowa boryka się z tak poważnym kryzysem wodnym.
Jesteśmy poinformowani, że wtedy zakręcają wodę, wtedy nie, to, to nawet nie łapiemy, tylko, tylko sobie tak delikatnie po prostu rządzimy tak, żeby było wszystko w porządku.
No wody nie ma. Mało wody jest, bardzo mało, brakuje wody źródła. Trzeba oszczędzać, zamykają wodę.
Susza uderza w wiele aspektów naszego życia. Cierpi na tym przyroda, rolnictwo, a także cała gospodarka lokalna.
Susza uderza tak naprawdę w bardzo wiele obszarów. Takim kluczowym i chyba najważniejszym to jest rolnictwo, gdzie są później mniejsze plony, straty finansowe dla rolników. To są też gospodarstwa domowe, gdzie mamy problemy z zaopatrzeniem w wodę. Przemysł to oczywiście ograniczenie produkcji. No, trzeba tutaj wspomnieć też o środowisku naturalnym, gdzie występuje podczas suszy degradacja ekosystemów wodnych, wysychanie rzek. Są to też mniejsze zasoby dla flory i fauny. No i w końcu myślę, że też bardzo ważne są tu samorządy, a także cała gospodarka lokalna, gdzie tak naprawdę podczas takiej suszy no, istnieje konieczność podnoszenia kosztów awaryjnego dostarczenia wody.
Europejskie Obserwatorium Suszy opublikowało raport, z którego wynika, że w przypadku Polski susza dotyczy prawie całego jej terytorium, a sytuację uznano za wymagającą obserwacji lub ostrzegawczą. Czerwiec w Jaśle to nie tylko początek lata, to czas, gdy miejskie życie wychodzi na ulicę, rynek i scenę. Od Dni Dziecka przez obchody święta patrona miasta Świętego Antoniego czy Dni Jasła po nadchodzące Dni Wina, które już zapowiadają się równie hucznie. To właśnie w tym czasie szczególnie widać, jak ważne są wspólne, lokalne wydarzenia. Imprezy miejskie to coś więcej niż festyny. To przestrzeń spotkania, budowania więzi i pokazania lokalnej tożsamości. W tym duchu po raz pierwszy w takiej formule odbył się Jarmark Antoniański. Wydarzenie pełne muzyki, smaków i wspólnotowego rytmu, a razem z nim Bitwa Regionów, czyli kulinarna duma polskiej wsi. Zapraszamy na relację z Jasła.
Ten jarmark, który odbywa się w tą niedzielę po uroczystości Świętego Antoniego, jest po raz pierwszy w takiej formie. Chcemy tutaj na rynku naszego miasta przede wszystkim cieszyć się z naszym patronem, Świętym Antonim, ale tworząc taką wspólnotę, wspólnotę społeczności lokalnej, która chce po prostu uczcić swojego patrona, ale też chce radować się, cieszyć franciszkańskim charyzmatem, duchowością, ale też i byciem ze sobą, tak po prostu, żeby to miało wymiar wspólnego świętowania.
Było coś dla każdego. Muzyka, rękodzieło, regionalne przysmaki. Rodzinny klimat unosił się w powietrzu, a dzieci z radością korzystały z kolorowych atrakcji przygotowanych przez organizatorów.
Tak, my tutaj, Franciszkanie w Jaśle, staramy się nie tylko ograniczyć do pracy dla parafii naszej, która jest nam powierzona, ale też chcemy wprowadzać charyzmat franciszkański poprzez otwartość, poprzez wyjście do drugiego człowieka i propagowanie naszych świętych patronów, świętego Franciszka, świętego Antoniego. Dlatego też prowadzimy taką działalność, która ma przede wszystkim zbierać młodzież, dzieci.
Drugim filarem jarmarku była Bitwa Regionów, ogólnopolski konkurs kulinarny, w którym startują koła gospodyń wiejskich. W Jaśle zmierzyło się dwadzieścia drużyn z czterech powiatów.
I Bitwa Regionów ma za zadanie promowanie polskiej, zdrowej, ekologicznej żywności. To już jest nasz dziesiąty etap Bitwy Regionów. Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa Oddział Terenowy w Rzeszowie zorganizował sześć takich bitew na terenie województwa podkarpackiego.
Żeby wygrać, przygotowałyśmy naszą regionalną zupę kminkową z kulasikami, czyli mięsnymi kulkami. Do tego proziaki regionalne, jak na ten region oczywiście, z musem z kaczej wątróbki i konfiturą z czerwonej cebulki.
Tak, chcemy wygrać naszymi proziaczkami. Jest to nasz produkt regionalny. Staramy się go rozpowszechniać.
Na dzisiejszą Bitwę Regionów przygotowałyśmy knysze jasielskie z czosnkiem niedźwiedzim i domowym sosem cząstkowym.
Na dzisiejszą Bitwę Regionów przygotowaliśmy roladki wieprzowe z ogórkiem.
Bitwa Regionów to coś więcej niż konkurs kulinarny. To celebracja regionalnych smaków, tradycji przekazywanych z pokolenia na pokolenie i wartości, które z nich wyrastają. Organizatorzy zadbali nie tylko o to, by na talerzach pojawiły się autorskie dania oparte na lokalnych produktach, ale również o to, by wydarzenie zwracało uwagę na ekologię, zdrową, świadomą kuchnię i zrównoważone podejście do żywności.
Jeżeli my będziemy świadomie wybierać produkty polskie, to my tym samym jakby napędzamy polską gospodarkę. My tym samym jakby doceniamy pracę i wkład naszych rolników i kupujemy od naszych polskich rolników.
Nie tylko smak, ale i serce włożone w przygotowanie potrawy przekonały jury. Koło Gospodyń Wiejskich z Machowej zdobyło pierwsze miejsce za tradycyjne gołąbki z kaszą gryczaną i sosem grzybowym, danie, które zachwyciło autentycznością i regionalnym charakterem.
To jest nasz pierwszy wyjazd, pierwszy konkurs i nie spodziewałyśmy się, że na pierwszym konkursie, gdzie jest y, dwadzieścia kół z czterech powiatów, my jako najmłodsze świeżynki takie wygramy.
Po prostu wydaje mi się, że dziewczyny są bardzo przebojowe, takie wesołe.
I postawiłyśmy na nowoczesność, chciałyśmy się wyróżnić czymś spośród innych kół.
No tak. I wydaje mi się, że wyróżni- wyróżniłyśmy się.
W świecie pełnym wysoko przetworzonych produktów panie z Machowej mają prostą, ale ważną radę.
Co zrobić? No myśleć o sobie, o swoim zdrowiu, o przyszłości, o swoim życiu.
O zdrowiu, tak.
Muzyka ludowa, regionalne przysmaki i klimaty dawnych jarmarków. Wszystko po to, by wspólne świętowanie miało smak tradycji.
Wyszliśmy z takiego założenia, aby cały ten jarmark odbywał się właśnie w takiej, w takiej, yy, w takiej tradycji, w takim nawiązaniu do, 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 do dawnych czasów, czyli jak najwięcej regionalnych akcentów. Właśnie obecnie na scenie w tym momencie mamy występy kapel ludowych, mamy bardzo dużo tradycyjnych potraw. W tym roku też udało się całą imprezę zorganizować w połączeniu również z Bitwą Regionów.
Jasło pokazało, że potrafi łączyć ducha, smak i wspólnotę. Jarmark Antoniański i Bitwa Regionów to nie tylko wydarzenia. To zaproszenie do świętowania razem, na jasielską nutę.
Święty Antoni, który ocalał z gruzów naszego dawnego kościoła, staje się dla nas symbolem odnowy tego, że nasze miasto Jasło nie upada, a jest nadzieja na to, że będzie wzrastać, rozwijać się. Mimo że może często nam się wydawać, że tak do końca nie jest.
dwudziestego drugiego czerwca w Rymanowie Zdroju odbył się dwunasty ogólnopolski piknik rodzinny zorganizowany przez Świerkowy Zdrój Medical Spa. Wydarzenie objęli patronatem honorowym starosta krośnieński Jan Pelczar oraz burmistrz gminy Rymanów Grzegorz Wołczański. Partnerem głównym było województwo podkarpackie. W inicjatywę zaangażowało się ponad stu czterdziestu partnerów i sponsorów z trzynastu województw. Program pikniku był wyjątkowo bogaty, obejmował jedenaście paneli tematycznych i czterdzieści stoisk programowych.
Naszym przewodnim hasłem jest Łączy nas piknik i rzeczywiście nie jest to ani pusty slogan, ani też tylko sama zabawa, dlatego że to wydarzenie rzeczywiście łączy ludzi z, z wielu zakątków naszego kraju, z wielu środowisk, branż i całe pokolenia. Cieszymy się, że są tą częścią tego wydarzenia i że rok w rok możemy wspólnie łamać i bić kolejne rekordy frekwencji.
Skąd w ogóle pomysł na tego typu wydarzenie? Bo pikników w regionie w, w ciągu roku nie brakuje.
Rzeczywiście tak praktycznie pomysł zrodzenia i powołania do życia tej inicjatywy zrodził się w mojej głowie bardzo dawno temu. Otóż jak przyszłam do pracy do Rymanowa Zdroju, uważałam, że podmioty tego typu jak nasze nie mogą tylko, nie powinny tylko leczyć, ale również prowadzić działania szeroko zakrojonej profilaktyki zdrowotnej, prewencji, również podnosić świadomość prozdrowotną mieszkańców naszego regionu, jak również motywować do działania, bo jednak nikt za nas tych działań prozdrowotnych nie wykona, jak my sami.
W wydarzeniu tym uczestniczyło ponad cztery tysiące pięćset osób, co stanowi rekord w historii wszystkich edycji pikniku. Na gości czekały bezpłatne badania, konsultacje ze specjalistami, nowoczesne zabiegi rehabilitacyjne, zajęcia gimnastyczne oraz porady z zakresu kosmetologii i profilaktyki uzależnień.
Szczególną uwagę poświęcono tematyce cukrzycy, choroby, która dotyka coraz większą liczbę osób.
My oczywiście jako stowarzyszenie no to no robimy badania cukru, czasem cholesterolu też, no ciśnienia, no o takie rzeczy dbamy. I w ten sposób, bo jak na przykład na takim pikniku jak dziś, czasem można komuś wyłapać tę chorobę.
Jak co roku dużym zainteresowaniem cieszyły się czwarty turniej szachowy dzieci do lat dwunastu o Puchar Arcymistrza Jana Krzysztofa Dudy oraz czwarte zawody pływackie o Puchar Burmistrza Gminy Rymanów. Uczestnicy mogli również podziwiać wysoki poziom sportowy zawodników Akademii Piłkarskiej Beniaminek Krosno i gimnastyczek z klubu sportowego Sobonia Ustrobna. Na szczególne wyróżnienie zasługuje Fundacja Multisport z Warszawy, która przygotowała kreatywne konkursy sprawnościowe, ćwiczenia na koordynację oraz zadania sensomotoryczne angażujące uczestników w każdym wieku.
Jesteśmy już po raz czwarty, z ogromną przyjemnością i satysfakcją przyjeżdżamy tutaj co roku, bo rzeczywiście piknik się rozrasta, a jednym z naszych głównych celów statutowych jest zachęcanie Polaków do aktywności i uprawiania sportu. Aktywność to zdrowie, aktywność to lepsze życie, więc przede wszystkim edukujemy, ale też organizujemy różne tego typu wydarzenia, żeby zachęcić Polaków do ruchu, żeby rozbudzić pasję, zakochać ich w ruchu, bo to jest ważne zarówno dla dzieci, jak i dla seniorów.
I co, udaje się? Polacy coraz bardziej kochają ten ruch i ten sport?
No, wyniki i statystyki są dla nas bezwzględne. czterdzieści pięć procent Europejczyków nie uprawia sportu, sześćdziesiąt pięć procent Polaków nie uprawia sportu, no więc próbujemy to zmienić. No, czy nam się udaje, tego no, oczywiście do końca nie wiemy i to jest proces, który wymaga wielu lat intensywnej pracy, no, ale zachęcamy, ale staramy się, edukujemy i na nasze imprezy czy na nasze eventy rzeczywiście dzieci bardzo i, i, i młodzież, i dorośli chętnie przychodzą. No i później coś próbują e, biegać, chodzić e, na, na zajęcia Nordic Walking, organizujemy treningi online. Wiele programów, które dedykujemy dzieciom i cieszą się taką duż, dużym powodzeniem i dużą frekwencją.
Dwunasty Ogólnopolski Piknik Rodzinny w Rymanowie Zdroju to prawdziwy hit, największa impreza prozdrowotna w kraju, która w tym roku przyciągnęła aż cztery tysiące pięćset osób i partnerów z trzynastu województw. To wyjątkowe połączenie zdrowia, sportu i rodzinnej atmosfery, które naprawdę robi wrażenie.
Połączenie zabawy z edukacją to jest najlepsze połączenie, jakie można sobie wyobrazić. Natomiast chcę powiedzieć, że nasza formuła jest dlatego tak ciekawa, że z roku na rok nasza rodzina piknikowa się powiększa i już trzeci rok z rzędu nasz piknik ma zasięg ogólnopolski, ponieważ w to przedsięwzięcie zaangażowało się aż ponad stu czterdziestu partnerów i sponsorów, piętnastu patronów medialnych, a po raz szósty województwo podkarpackie jest partnerem głównym. I to wszystko czyni, że ta nasza drużyna piknikowa rośnie w siłę i dzięki niej możemy się cieszyć, że piknikiem o takim zasięgu, z takim rozmachem i z taką siłą.
Tłumy turystów odwiedzają Muzeum Zamek w Łańcucie. Oprócz zwiedzenia przepięknej rezydencji, turyści często mogą liczyć także na dodatkowe atrakcje. Tak będzie też w tym sezonie.
Zachęcam do odwiedzin naszego muzeum, bo to jest nietypowe muzeum. To jest muzeum, gdzie czas płynie wolniej, gdzie możemy naładować baterie, gdzie możemy obcować ze sztuką, dosłownie obcować ze sztuką i to taką najwyższą, najlepszą, gdzie nie powstydziłyby się najlepsze europejskie i światowe muzea. Możemy zwiedzać zamek w nowym zupełnie układzie i to jest chęć nasza, aby zwrócić uwagę na te dzieła wybitne. Wraz z katalogiem wystawy Dzieła Wybitne, idąc jednocześnie przez całość wystawy, możemy zatrzymać się przy takich obiektach, które rzeczywiście są e, niezwykłe. E, I to nie tylko mówię o sofonizmie, e, ale mówię też o rzemiośle artystycznym, mówię o tkaninach, e, mówię o e, rzeźbie, e, malarstwie. To jest, to jest tak niezwykłe, że nagle odkrywamy przedmiot, który, o, widzieliśmy tego samego artystę e, na przykład w Luwrze, widzieliśmy gdzieś, e, gdzieś w muzeach brytyjskich i nagle w Łańcucie, więc warto przyjechać do Łańcuta.
Obecnie w Łańcucie można zwiedzać największą kolekcję ukraińskiej sztuki sakralnej w Polsce i jedną z najlepszych w Europie kolekcji pojazdów konnych.
Możemy pobyć w przepięknych ogrodach, w tych różnych przestrzeniach oferujemy mnogość różnych przestrzeni, od e, oczywiście wnętrz zamkowych, ale e, również tutaj mam na myśli takie nieoczywiste przestrzenie jak dział sztuki cerkiewnej, jak dział pojazdów konnych, gdzie mamy najlepszą w Polsce kolekcję i jedną z najlepszych w Europie, w moim przekonaniu najlepszą oczywiście w Europie kolekcję pojazdów konnych po rodzinie Potockich. Mamy również storczykarnię, niezwykłą storczykarnię, gdzie zaskakujemy się o każdej porze roku, nie tylko w czasie kwitnienia katlei, ale tak i i dziś. Mamy ujeżdżalnię, możemy zobaczyć te różne przestrzenie. Mamy wreszcie park krajobrazowy, a jeśli wyjdziemy za mury w kierunku miasta, które również warte jest odwiedzin, to mijamy kasyno urzędnicze, dawne kasyno urzędnicze i tutaj dział historii miasta. Także w każdej możliwej konstelacji Muzeum Zamek w Łańcucie jest dostępne.
Muzeum w Łańcucie rozszerza swoją ofertę także o najmłodszych gości w wieku przedszkolnym i szkolnym.
Dla najmłodszych. Mamy przecież Centrum Edukacji i Tradycji e, imienia Jana Potockiego, gdzie najmłodsi zobaczą, jak to życie w zamku wyglądało, jak mm, wyglądały bale, jak wyglądały podróże, jak wyglądała kuchnia, jak dzieciństwo wyglądało, mogą się pobawić, mogą na e, parkiecie poćwiczyć menueta albo poloneza, e, albo, mm, albo tutaj e, zobaczyć to, to, tą, tą przestrzeń od takiej formy. Ja nawet niekiedy zachęcam najmłodszych, żeby najpierw tam trafili, a później inaczej odbierają przestrzeń zamkową. E, Także myślę, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie.
Uspokoić. Proszę się uspokoić. Proszę się uspokoić.
W Polsce rocznie dochodzi do około trzystu pięćdziesięciu tysięcy ataków na ratowników medycznych, co stanowi dziesięć do piętnastu procent wszystkich interwencji. W badaniach przeprowadzonych przez Uniwersytet Jagielloński wynika, że dziewięćdziesiąt sześć procent ankietowanych ratowników doświadczyło agresji w miejscu pracy, aż osiemdziesiąt osiem procent doświadczyło agresji werbalnej, siedemdziesiąt cztery procent aktów wandalizmu, a sześćdziesiąt osiem procent bezpośredniego ataku fizycznego. Ten trend jest niestety rosnący. Policjanci coraz częściej asystują ratownikom w ich pracy.
Można powiedzieć, że dość często dochodzi do takich sytuacji, gdzie właśnie ratownicy medyczni zwracają się z prośbą o asystę policji w takich sytuacjach, ponieważ mają do czynienia z agresywnym pacjentem i nie są w stanie, nie są sobie w stanie sami poradzić.
W odpowiedzi na rosnące zagrożenie w sanockim szpitalu regularnie odbywają się szkolenia z samoobrony dla ratowników medycznych, lekarzy, pielęgniarek i opiekunów medycznych.
Było to szkolenie z samoobrony przygotowane dla pracowników całego szpitala specjalistycznego w Sanoku, które było zorganizowane dzięki podpisaniu porozumienia pana dyrektora i komendanta powiatowego policji w Lesku, dzięki czemu może mogliśmy w nim wziąć udział, a nauczyć się praktycznych rzeczy odnośnie obrony przed atakiem osób agresywnych, które często są u nas w szpitalu.
W czasie warsztatów pracownicy służby zdrowia uczą się technik uwalniania się z chwytów, obrony w pozycji leżącej oraz reagowania w sytuacjach bezpośredniego zagrożenia. Szkolenia te prowadzone są przez wykwalifikowanych instruktorów, między innymi z C B S P z Rzeszowa i funkcjonariuszy K P P Lesko.
Mogliśmy się nauczyć praktycznie, praktycznych uników przed atakiem, obrony przed atakiem, także wszyscy byli zadowoleni i na pewno przynajmniej poczuli się pewni w razie czego, żeby móc się obronić przed takimi osobami.
Na początku podchodziłam do tego tak sceptycznie, bo myślę, pomyślałam sobie, co mogę się nauczyć w ciągu jednego dnia, powiedzmy, nie? No ale jak poszłam na to szkolenie, no to faktycznie, faktycznie dało mi to taką może dużą pewność siebie i przynajmniej wiem teraz, jak się bronić, jak ktoś, no pacjent przeważnie jak mnie zaatakuje. Myślę, że takich szkoleń powinno się odbywać jak najwięcej, no i na pewno powinno brać więcej osób w tych szkoleń. No było nas sporo, ale myślę, że no, jak na szpital powiedzmy to bardzo mało było.
Szkolenia z samoobrony dla pracowników medycznych będą kontynuowane do końca roku.
Ratownik medyczny podczas wykonywania swoich obowiązków korzysta z takiej samej ochrony prawnej jak funkcjonariusz publiczny. Ratownik jest po to, by ratować twoje życie i zdrowie. Przemyśl to, zanim podniesiesz na niego rękę.